Witam Was bardzo serdecznie. Jest to materiał, który jest swoistym remake'iem materiału, który kiedyś nagrałem na ten kanał. No i zdecydowanie był to materiał bardzo dobrze przyjęty, bardzo często oglądany, no i który wielu z Was się spodobał. Materiał ten mówi o tym, co kupować przy inwestycji w srebro. Od czasu, kiedy nagrałem poprzedni materiał, minęło kilka lat i bardzo wiele się zmieniło, ale jak to przy inwestycji w metale szlachetne, w srebro czy złoto bywa, sam pomysł jest bardzo podobny. Kupić tanio, odczekać, aż cena wzrośnie i sprzedać drożej. Bądź też sprzedać właściwie w podobnej cenie, ponieważ jeśli chodzi o inwestycje w metale, trzeba pamiętać, że ich rola jest również bardzo ważna jako przetrwalnik wartości, niekoniecznie jako instrument inwestycyjny, który musi mocno zarobić. Tutaj na tym filmie pokażę wiele rodzajów rzeczy. Trzeba pamiętać o tym, że nie są to oczywiście wszystkie rodzaje rzeczy, w które da się zainwestować. No i nie są to wszystkie dostępne na rynku postacie metalu, ale z pewnością są to postacie, które dla mnie są najważniejsze, no i najłatwiejsze z pewnością dla początkującego kolekcjonera. Jeśli chodzi o inwestowanie w srebro, to podstawowym pojęciem, jakie tutaj trzeba przyjąć, jest cena spot. Cena spot równa się cenie giełdowej metalu, no i zawsze będziemy chcieli kupić jak najbliżej tej ceny spot. Tutaj pokazuję monety bardzo znane, Olimpiady dwieście złotych z okresu P R L u, czyli polski Junk Silver. Monetę, którą zdecydowanie cały czas da się kupić w pobliżu ceny spot, mimo że rynek bardzo mocno się zmienił. Jest to czternaście i pół grama sześćset dwadzieścia pięć, więc próba dość niska, ale plusem te, za to jest niski koszt tej monety, bowiem trzydzieści złotych na dzisiaj około one kosztują. No i zdecydowanie trzeba pamiętać o tym, że kiedy kupujemy takie mniejsze gramatury czystego srebra w monecie, to dużo, dużo łatwiej jest wówczas podzielić tą inwestycję. No i to sprawia, że te monety są bardzo dobre do celów inwestycyjnych, no ale nie są też takie łatwe w sprzedaży. Pamiętać jednak trzeba o tym, że są to monety historyczne, w związku z tym, w przeciwieństwie do sztabek czy do granulatu, czy też różnych technicznych postaci srebra, na monetach, tutaj na przykład mamy rosyjskie lustrzanki, wówczas kupiłem je blisko srebra, dzisiaj myślę, że byłoby to awykonalne, bo dzisiaj to, są to jednak dość rzadkie poszukiwane monety, mimo ogólnej niechęci co do rosyjskiej monety, ale warto pamiętać o tym, że monety świata jak najbardziej można znajdować w pobliżu cen srebra i warto na pewno ich szukać. Często jest tak, że jednak da się je dość tanio kupić.
Dalsze monety, które tutaj pokazuję, to na przykład półdolarówka z U S A i różne inne monety świata. pięćset lirówki włoskie, monety w wysokich próbach srebra dziewięćset, osiemset trzydzieści pięć, niektóre w-, można też napotkać w osiemsetce, w siedemset pięćdziesiątce. Bardzo dobre monety. Tutaj widać rolkę praktycznie pięćset lirówek, które ważą po dwanaście gramów, nie, po jedenaście gramów osiem trzy pięć, a tutaj jakaś Kanada z tego co pamiętam. No, generalnie rzecz ujmując, są to monety, które da się kupić blisko ceny srebra. Czasem są na nich duże premie, ale bądź co bądź należy pamiętać, że da się znaleźć takie monety. No tutaj akurat prezentuję monety ładne, monety w pięknych stanach zazwyczaj są droższe, ale tak zwany junk silver, czyli obiegowe, dość zużyte monety można bez problemu kupić w okolicy ceny srebra. Ja dzisiaj na przykład, mamy szesnastego marca, kupiłem sobie jakiś tam zestaw w okolicach dosłownie ceny tak plus zero, bo trochę cena wzrosła i można było dorwać coś, co leżało akurat na rynku. W związku z tym na pewno nie ma co się zrażać. Monety takie wystawione na kup teraz zazwyczaj są wystawione drożej, ale w licytacjach czy w różnego rodzaju innych miejscach można bez problemu kupić takie monety dość tanio. No i one wówczas będą w stanie spełnić rolę inwestycyjną bez większego problemu. Tutaj papieże to taki trochę droższy wariant mapki, ponieważ mają taką samą gramaturę jak mapka, no ale z drugiej strony, ale z drugiej strony są też trochę droższe. Dziesięciofrankówka międzywojenna francuska, moneta dość popularna, tutaj jakaś Szwajcaria. To są monety, które już są trochę droższe niż złom, z pewnością nie jest tak łatwo je kupić, ale mimo wszystko są to monety, których też warto szukać i też często można je sobie spokojnie do staku, czyli do takiego no, zbioru swoich metali szlachetnych dołożyć. Z pewnością no, tutaj trzeba zwrócić uwagę nawet na to, kiedy pokazuję taki medal, czy pokazuję takie monety, że jeszcze kilka lat temu bez większego problemu dało się kupić bardzo dużą ilość materiału takiego na zero procent. No teraz to nie jest łatwe, raczej monety oscylują na plus kilka procent. Tutaj akurat pokazuję dwudziestokopijkówki historyczne rosyjskie, które są na bardzo dużym plusie. Tak samo ta piątka z Piłsudskim. Co jest śmieszne, bo kiedy nagrywałem ten film kilka lat temu, to rzeczywiście kupiłem ją bardzo blisko spotu. Tutaj jakaś Anglia i Kanada.
Z pewnością monety, na które warto zwracać uwagę, często da się skądś wygrzebać w jakichś dużych zestawach i nawet nie są one liczone czasem jako srebrne. W związku z tym jest to coś, co można tanio sobie dołożyć do, do staku. To są monety historyczne, trojaki, jakieś tam, tutaj widzę trojaka Zygmunta Augusta, tutaj rubla na rocznicę powstania dynastii Romanowych, Romanowów, no i tutaj są to monety, które nie, nie są w ogóle możliwe jako inwestycja w srebro, bo to jest po prostu bez sensu. Ich cena numizmatyczna, wartość znacząco przekracza wartość zawartego w nich metalu, w związku z tym po prostu używanie ich jako narzędzia inwestycyjnego, mówiąc o inwestycji w metal, jest bez sensu. Trzeba pamiętać o tym, że zdecydowanie ma to sens, jeśli chodzi o inwestycję numizmatyczną, ale jeśli chodzi o metal, to po prostu wartość tego metalu szlachetnego w nich zawartych jest no, ułamkiem malutkim tego, co koszt takiej monety na rynku. W związku z tym trzeba już interpretować na pewno jako numizmaty, jako monety, które nadają się tylko i wyłącznie do takiego inwestowania numizmatycznego, bądź też po prostu do zbioru. Dobrze, jeśli chodzi o następną rzecz, którą chciałbym pokazać, no to na pewno są to różnego rodzaju srebrne wyroby. Tutaj jakiś łańcuszek i, i polski wisiorek taki z różą. No, biżuteria jest dość dobra, ponieważ zazwyczaj królują tutaj próby rzędu osiemsetki, rzędu dziewięćsetki. W Polsce jest to głównie osiemsetka, dziewięćset szesnastka i dziewięćset dwadzieścia pięć dla nowszych wyrobów. Są to bardzo fajne rzeczy, ponieważ przy sprzedaży nie trzeba tak polegać na cenie srebra, można doliczyć sobie duży plus, a rzeczywiście da się je kupić gdzieś w pobliżu metalu. Tutaj srebrny order wojny ojczyźnianej, rosyjski, sowiecki order, który jest zrobiony w gruncie rzeczy w większości ze srebra. No jest oczywiście jakaś emalia, na niektórych odmianach ten sierp i młot jest złoty, na pierwszej klasie w ogóle jest dużo więcej złota niż ten sierp i młot. No i trzeba pamiętać o tym, że tutaj dochodzą jakieś, że jakieś kawałki emalii, ale no przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że ten film był nagrywany kilka lat temu i dzisiaj już na pewno takiego orderu bym nie pokazał, bo kupienie go w okolicach srebra w nim zawartego jest chyba już za bardzo niemożliwe. No ale jest to taka ciekawostka z czasów ubiegłych. Kiedyś rzeczywiście taki order, który zawiera około uncję srebra, dało się za dziewięćdziesiąt złotych kupić, za osiemdziesiąt złotych. No i wtedy bez problemu można było je traktować inwestycyjnie. Tutaj taki sam Sowiecki medal za, za odwagę, czy za, za, za jakieś tam bojowe zasługi, wojenne zasługi. W każdym razie są to rzeczy, które kiedyś dało się kupić na metal. Myślę, że dzisiaj jest to wykonalne niestety, ale trzeba o tym pamiętać. Zdecydowanie jest to kierunek, który warto gdzieś tam też zgłębiać, ponieważ no, jeśli kupicie coś takiego na metal, to macie dzisiaj gwarantowany zysk. To jest taki krótki film, który no, chciałem odświeżyć. Myślę, że warto o tym mówić. Myślę, że warto powiedzieć sobie, że nie dajcie się przekonywać ludzi, którzy wam wmawiają, żeby gromadzić na metal jakieś super drogie rzeczy, jakieś uncjówki, lunary, jakieś premium, super, hiper, bo po prostu gromadźcie metal. Metal łatwo jest sprzedać. Witam Was bardzo serdecznie.